G T A pięć Tajemnice i ciekawostki odcinek trzydziesty, opracowanie i montaż wiliextreme.
Tak sentymentalny wstęp to jest oczywiście zasługa tego komentarza, więc dzięki za propozycję, jeszcze się chciałem do niego odnieść. To nie jest tak, że ja jakoś niechętnie przyjmuję wszelkie propozycje, czy może nawet jestem do nich negatywnie nastawiony. Nie, ja lubię, jak widz ma jakiś fajny pomysł i można go zastosować potem w odcinku. Ja nie lubię tylko osób, które stawiają jakieś warunki, jakieś e, żądania. Wiecie, to są tak zwani subowi szantażyści, przynajmniej ja to tak nazywam. Wchodzi taki na kanał i mówi albo będzie to, albo cię unsubuję, albo coś tam, albo cofam suba i ta, takie pieprzenie, no takie osoby tutaj nawet nie mają co pisać w komentarzu. E, mogą zwyczajnie spieprzać, bo nikt się z ich zdaniem liczyć tutaj nie będzie. E, natomiast jak macie jakieś fajne pomysły w komentarzach, to możecie je zawsze pisać, nie ma z tym problemu. Zaczynamy dzisiaj od ciekawostki podanej mi w komentarzu dosyć dawno, jakieś kilkanaście odcinków temu chyba, bo wiem, że ten komentarz mam zapisany od dosyć dawna. No i chodzi o to, co się stanie, kiedy mając włączony kod na nieśmiertelność, zostaniemy zaatakowani przez rekina. Żeby się tego dowiedzieć, no to co pozostało? Zwyczajnie musiałem e, polecieć sobie nad ocean. E, jak ktoś chce, to kod ma tam podany na dole, jak można aktywować sobie takie latanie. No i potem tak, odpaliłem kod na nieśmiertelność i po prostu poczekałem, aż pojawi się jakiś chętny do zjedzenia mnie. No i okazało się, że rekiny w momencie, gdy mamy odpalony ten kod, zwyczajnie nie są nami zainteresowane, pływają sobie wokoło, wszystko fajnie, ale no jeść nas nie chcą. Czyli zwyczajnie będą sobie czekać, aż minie nasz czas na nieśmiertelność, no i wtedy się za nas zabiorą. No a do tego czasu możemy sobie spokojnie wyrzynać, bez obawy, że coś nam się stanie. Cześć, witajcie na lekcji wychowania do życia w rodzinie dla ludzi spierdolonych umysłowo. I, i w sumie to może poczekać, bo no, syn gdzieś ucieka z domu i to będzie fajny moment, żeby zaprezentować nieco metod wychowawczych, chociaż ta ciekawostka właściwie nie miała dotyczyć dokładnie jego. Aha, czyli będzie uciekał na rowerze, z tego co rozumiem. Tak, oczywiście możemy go zatrzymać. W taki oto skuteczny sposób. Widzimy, unicestwiliśmy także jego pojazd ucieczki, zachowaliśmy się e, prewencyjnie. Niestety został zablokowany, została zablokowana nasza brama, bo syn postanowił się tutaj położyć. Nie polecam bić dzieci, to nigdy nie jest dobre, bo zostawiacie odciski i może się do was opieka przypieprzyć, więc najlepiej użyć ładunków wybuchowych. Nie zostawiacie odcisków palców, a działają tak dobrze jak pięści, więc wokół naszego dziecka rozkładamy nieco ładunków wybuchowych, żeby w ten sposób przemieścić go z tego miejsca, w którym nie chcemy, żeby przebywał.
E, tylko gdzie to się... O, tu się odpalało. E, no, jak widzimy, nasze dziecko od razu jest szczęśliwe. Na pewno daliśmy mu jakąś lekcję. Na pewno będzie, będzie lepszym człowiekiem w przyszłości. I przy okazji zobaczcie, jak się fajnie opaliło. Bo narzeka się, że dzieci siedzą przed komputerem, nie są opalone, e, nie mają dostępu do słońca, a tym oto sposobem, no, nasze dziecko jest piękne.
You say the cutest thing. I think I like the stubble. It's thick and sexy.
Ostatnio mi coś odjebało, więc no nie zdołałem pokazać tej ciekawostki, jaką chciałem, ale teraz to wszystko nadrobimy. E, więc kontynuujemy nasze lekcje wychowania do życia w rodzinie. Powiedzmy sobie, jaki jest największy minus posiadania rodziny w G T A. I chodzi o to, że nie możemy ich teraz zabić, bo to jest bardzo smutne i ogranicza nasze zdolności wychowawcze. Nie możemy tu wyciągać broni, natomiast istnieje bardzo łatwy sposób. Wystarczy, że zdobędziemy gwiazdki poszukiwania, więc wybieramy sobie jakąś tam broń wybuchową. No i rozwalamy pierwsze lepsze auto. Czy tam kogoś zabijamy, obojętnie. No i teraz możemy wejść do domu z bronią i nie ma żadnego problemu, żeby wysadzić naszą wspaniałą rodzinę, która właśnie siedzi w salonie. Pięknie polecieli. W sumie tutaj można zrobić teraz takie spotkanie rodzinne, wszyscy na miejscu, e, nikt nie ucieka, no i jest pięknie. W tej ciekawostce dowiecie się, w jaki sposób możecie pozwiedzać sobie północne Yankton, czyli tą lokację, w której znajdujemy się na przykład w pierwszej misji i co najważniejsze będzie to ciekawostka działająca w singlu, bo w multiplayerze jest mnóstwo sposobów i sądzę, że każdy tam jakiś już w sieci oglądał. Natomiast niewiele osób wie, że także można to wyglądać, e, wykonać w grze dla pojedynczego gracza. No i tak, odpalamy misję Koniec wojennej ścieżki i w pewnym momencie e, dojdziemy do takiego zakrętu tuż przed celem, wtedy wyskakujemy z samochodu. Dobrze jest, żeby ten samochód nie miał jakiejś dużej szybkości, żeby zbytnio się od nas nie oddalił. I chodzi o to, że samochód obecnie znajduje się e, w tym miejscu, w którym normalnie już oblalibyśmy misję, gdybyśmy e, tam zostali. Natomiast my znajdujemy się cały czas w tym terenie, po którym poruszać nam się wolno. E, następnie musimy sobie przejąć jakieś auto, nie ma znaczenia jakie, ale polecam jakiś samochód terenowy, bo, bo zwyczajnie później będzie wam wygodnie. No i teraz jest to najważniejsza część, czyli po tam ewentualnym wykończeniu tego gościa z samochodu. Podjeżdżamy sobie pod ten żywopłot, wchodzimy na samochód i staramy się wejść na ten żywopłot, żeby przeskoczyć za ten, za ten płot. Tutaj mi się to nie udawało na początku, ale chodzi o to, żeby po prostu podejść pod sam żywopłot, żeby tak się na niego wspinać, a nie naskakiwać. I wtedy nie powinno być problemu. Teraz wchodzimy na to czerwone ogrodzenie, tu też mi nie wychodziło. Na to czarne podchodzimy pod ścianę i zeskakujemy.
No i w tym momencie już znajdziecie się w miejscu, gdzie autorzy nie chcieli, żebyście się znaleźli. Będą jakieś tam puste ściany, dziury w ziemi, więc polecam być ostrożnym. W każdym razie wchodzicie w ścianę tego budynku i dzięki temu wyjdziecie tuż koło tego swojego samochodu, który wcześniej zostawiliście i on sobie tam pojechał. Mamy tutaj w ogóle kino o nazwie Pulok, nie, Polok, a Polok. Źle przeczytałem. E, no, w każdym razie teraz tak, nie możecie wsiadać do swojego poprzedniego samochodu, bo wywali was, dlatego najlepiej jest wrócić do tego, który sobie tam zaparkowaliście pod żywopłotem. Nie oddalajcie się zbytnio, bo was wywali. I chodzi o to, że dopóki będziecie blisko swojego e, pierwszego samochodu, e, dopóty nic, no, nie wywali was e, z gry. No, to, dlatego też, jeśli będziecie chcieli sobie dalej tam pozwiedzać w głąb, no to musicie zwyczajnie wasz samochód popychać e, tym jakimś innym samochodem, na przykład tym tutaj pick-upem. E, to, to oczywiście nie jest łatwe i pewnie wiele razy wjedziecie w jakieś zaspy czy coś, ale tym oto sposobem możecie się przesuwać nieco dalej i sobie zwyczajnie zwiedzać to miejsce. W każdej chwili możecie wysiąść z samochodu i zwiedzać sobie na piechotę, o ile tylko nie oddalicie się, się zbytnio od tego swojego pierwszego samochodu. W każdym razie tym oto sposobem możecie sobie pozwiedzać te północne Yankton, możecie e, zobaczyć też, no, no to w sumie nie ma co oglądać. Są zwykłe makiety budynków, e, rzeczy, które były tak zrobione, żeby wyglądały z daleka całkiem okej, no ale z bliska nie były jakoś, nie, nie, nie sprawdzano szczegółów, bo po co nikt tutaj właściwie nie miał zaglądać. Na przykład tutaj widzimy takie oświetlenie z daleka, to wszystko ładnie wygląda jak jakaś część miasta. Tak naprawdę to jest taka zwykła makieta, możemy przez nią przenikać. No, nie wiem, czy tu jest coś naprawdę ciekawego, ale jak ktoś chce sobie pozwiedzać, no to tym oto sposobem może także w singlu. No, bo w multiplayerze to tam jest mnóstwo metod, bodajże w czasie tej misji trzeba się chyba przełączyć do multiplayera i wtedy chyba zespawnuje nas w North Yankton, czyli tu. Ale nie wiem, nie wiem, nie pamiętam, nie wiem też, czy tego nie naprawili, bo wiadomo, że tam jakieś aktualizacje wychodziły. No, w każdym razie to by było tyle, jeśli chodzi o tą ciekawostkę. Tę ciekawostkę znajdziemy w tym miejscu, jak widać to jest bardzo blisko domu Michaela. Polecam się tutaj udać w godzinach późnych. No i mamy tutaj taki klub, Karna Kolonia się nazywa. Jego motto to przyjdź i zostań wyjebany, czy coś w tym stylu, nie wiem, czy to dobrze przetłumaczyłem. I tutaj mamy albo najbrzydszą babę świata, albo zwyczajnie faceta przebranego za babę. A to pierwsze chyba nie, chociaż kto wie. I tego typu osobników zawsze tutaj znajdziecie kilku. Tutaj jest na przykład kolejny.
From D C last year?
I chyba mu się nie spodobało to, co mówię, mu czy jej. Eee, no niby kobiet się nie bije, ale że tu mam wątpliwości co do płci, no to mogę napieprzać ile wlezie. Masz li... O. No. Eee, no w sumie dostał kolonię karną, tak jak chciał, więc nawet nie musiał płacić za wstęp. Wiecie, trzeba pomagać tym ludziom, którzy potrzebują pomocy lub nie mają pieniędzy na wstęp. Jako że ten odcinek się dosyć dłuży, no to skończymy bardzo małym bugiem. I tutaj jest lokacja, gdzie możemy znaleźć potrzebną nam butlę z gazem, bo ona będzie potrzebna do tego buga. Bardzo łatwo się tu dostać, bo wystarczy zginąć gdzieś w Sandy Shores, obudzimy się koło tego szpitala. No i nieco dalej mamy tą miejscówkę.
Aw, don't pay me no mind.
E, tę miejscówkę, tak? A, nigdy, zawsze mi się tą i tę myli. E, często tutaj zostaniemy zaatakowani, ale jak widać teraz wszystko jest w porządku. No i przypatrzcie się uważnie wielkości tej butli. Jest ok, natomiast jeśli strzelimy z paralizatora, no to się powiększy. No i to jest cały bug, cała ciekawostka, czy jak to możecie nazywać. I to by było wszystko w tym odcinku, więc e, do zobaczenia w kolejnym. Cześć!